No i oto czas rozpocząć sławetny test. Witam Was ponownie. Z tej strony Nikoru. Już po obiadku, czyli po piwie ziemniaczanym z czosnkiem z mikroweli. <laughs> No ale cóż, taka jest to rzeczywistość, kiedy się nie ma kuchni. No i cóż, przechodzimy do obiecanego testu. Będę po kolei je próbował, zgodnie z chronologią, jaka była napisana na pudełkach, czyli najpierw czerwony, potem żółty, potem... A, dlaczego to nie wydaje dźwięku? Kurde, jakieś zbite. Blue raspberry i... no, jabłuszko zielone. Dobra. No to czas najwyższy zacząć. Próbujemy tego. Puh. Ciężko się, kurde, robi takie rzeczy. Kurde, za słabo otworzyłem. Ja nie mogę. No. Dobra. Liczę na to, że będzie strzelanie. Będzie trochę zabawy. No, zapowiada się ciekawie. Spróbuję wam to pokazać. Nie wiem, czy mi się to uda. No. Jak widzicie, są tam takie granulki czerwone. Więc zapowiada się, że będzie <laughs> niezły shot. <laughs> Dobra, próbujemy. No, tu telewizja leci. Słyszycie, jak to strzela? O kurna. Po prostu niezła akcja. Chyba za duże zbliżenie zrobiłem. Zajebiste. Takich rzeczy mi właśnie w Polsce brakuje. No i dobry jest ten smak truskawki. Liżą się. <laughs> A jakiś taki program o randkach. Czy coś. Chuj go wie. Nawet nie ma za bardzo co oglądać. Nie chce mi się szukać. Mam chyba tutaj 115 kanałów. Nie chce mi się przeglądać.
Ale to jest to, co mnie jara. Truskawka dobra. Całkiem ciekawa w smaku. Fajnie strzela. Więc w skali 10-punktowej truskawce dałbym, myślę, że spokojnie 9 z plusem. Znaczy takie 9,5 na 10. Ja nigdy nie daję dziesiątek, bo uważam, że nigdy nie ma rzeczy perfekcyjnych. No ale kto wie, może teraz się zdarzy wyjątek. Teraz czas na cytrynę. No, ciekawe, czy cytryna będzie lepsza od truskawki. Osobiście stawiałbym, że najlepsze będzie zielone jabłuszko. Ale zobaczymy. Strasznie ciężko się to otwiera. Tu jeszcze, kurczę, jeden cukierek mi został po truskawce. No. I tutaj mamy dokładnie tą samą sytuację, proszę Państwa. A raczej chłopcy i dziewczęta. Widzicie? Żółty proszek. Szykuje się niezłe strzelanie. No to co? Jademy. Cytrynka. Ale to już nie strzela tak dobrze. Nie wiem, czy to słyszycie. Wiem, że jest straszne zbliżenie na moją twarz. Może tak powinienem obracać. Ale strzela. Jednak wydaje mi się, że słabiej niż truskawka. No i do tego ten smak. Nie jest najgorszy, ale znam lepsze. Tak osobiście właśnie stawiałem, że cytryna będzie najsłabsza. Cytrynie daję 6 na 10. Więc teraz czas na Blue Raspberry. Zobaczymy, czy to mnie powali. To jest tak zbite, że to w ogóle tam nie lata. Nie wiem, czy to tyle dużo tego proszku załadowali, czy po prostu tak skostniał. Chyba tak skostniał. Bo teraz próbuję to przełamać. Chyba muszę to troszkę rozkruszyć. Dajcie mi chwilę.
No i co? No cóż, trochę to skruszyłem, co zresztą widać po opakowaniu, bo już nie jest w tak dobrym stanie. I teraz zobaczymy, jak to wygląda. O matko jedyna! Tutaj te kawałki są naprawdę ogromne. Patrzcie na to. Widzicie? Nie wiem, czy widać. Patrzcie, jakie to jest duże. Normalnie nawet wyciągnę jeden specjalnie dla was. Patrzcie. Takie kurwa bycze kawałki. No tutaj zapowiada się naprawdę, myślę, ogromne strzelanie. Więc próbujemy. Wasze zdrowie, moi drodzy. No i co? Gówno, nie strzela. Patrzcie, taka zbitka się zrobiła. Ale ku mojemu rozczarowaniu w ogóle to nie strzela. Nic a nic. Ale smak dobry. No i nic nie idzie. Nie ma strzałów. Jest tylko gumowa zbitka. Cukierka. Żeby nie było, wybrałem całkowicie losowo te torebki. Nie patrzyłem na to, jaka która. Wszystkie zresztą wyglądają tak samo. Wziąłem pierwsze lepsze z tamtej kupy. O, teraz coś tam strzeliło, ale prawie tyle co nic. No więc połknę to, żeby nie było to wideo za długie, bo mógłbym to rzucić, rzucić, ale kij by z tego wyszedł.
No cóż, smak dobry. Strzałów nie było w ogóle. Był bardzo gumowy. Więc mimo dobrego smaku, no muszę też dać 6 na 10, tak jak w wypadku cytryny. Cytryna uzyskała 6 na 10 ze względu na dobre strzały, ale tak poza tym nic. No i ostatni kandydat. Zielone jabłko. Ja stawiałem, że to będzie najlepszy. A tutaj słyszę, że też jest zbitka, więc boję się, że może w ogóle nic nie strzelać. Poczekajcie, rozkruszę. No jak widzicie, już rozkruszyłem, paczka zmasakrowana. Coś czuję, że będzie niestety takie samo jak rozczarowanie jak w przypadku jagody. Tak? Jagody? Nie wiem. Blue Raspberry. No przetłumaczcie sobie. Ale to jest chyba jagoda. Zobaczymy, jak to się zapowiada. No, z tego co na razie patrzę, no to może być to samo rozczarowanie. Bo widzicie znowu duże kawałki. Kurde, 11 minut pierdzielę o cukierkach. Widzicie, kawałki duże. Więc może dojść do tego, że znowu nie będzie żadnych strzałów. Miejmy nadzieję, że się mylę. Zobaczymy. Zielone jabłko. Wasze zdrowie, YouTube. No, tu coś tam strzela. Coś strzela, nie jest źle. Coś tam słychać, bo słychać, ale słabo. Dobra. No, tutaj coś postrzelało. No, tak jak stawiałem, smak najlepszy ma zielone jabłko. Najbardziej mi smakował. No, ale nie było za dużo strzałów. Był ten cukierek jakiś taki zbity.
To samo rozczarowanie co w wypadku jagody. Ale za to, że tutaj jednak coś trochę postrzelało, dałbym, myślę, 7+ na 10. 7,5. Więc podsumowując, specjalnie tutaj wezmę te opakowania i posegreguję je. Więc tak, pierwsze miejsce zdobył czerwony. Drugie miejsce zdobył zielony. I trzecie miejsce ex aequo raspberry i cytryna. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało, że jednak Wam nie przynudzałem i że wybaczycie mi te dziwne ujęcia, takie bardzo nietypowe, ale inaczej, no w ogóle byście nie słyszeli tego, że strzela, podejrzewam. Więc no, zresztą zobaczę, mam jeszcze po 5 z każdego rodzaju, więc może jeszcze raz zrobię podejście do tego wideo i będzie lepiej słychać. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie z Chelan w stanie Waszyngton. Ciao.